Wiwatujcie na cześć Boga, ludzie całej ziemi. Śpiewajcie o chwale Jego imienia, oddajcie chwałę pieśnią na Jego cześć. Powiedzcie Bogu, jak zdumiewające są Twoje dzieła. Z powodu Twojej wielkiej mocy kulą się przed Tobą Twoi wrogowie. Cała ziemia pokłoni się Tobie, zagrają na Twoją cześć, zagrają na cześć Twojego imienia. Podejdźcie i oglądajcie dzieła Boga, budzący lęk czyn względem synów ludzkich. Przemienił morze w suchy ląd, przez rzekę przeszli suchą nogą. Dlatego radujmy się Nim, panuje w swojej mocy na wieki. Jego oczy śledzą narody, aby nie powstawali przeciwko Niemu buntownicy. Narody, błogosławcie naszego Boga i sprawcie, aby słyszano głos pochwalnej pieśni na Jego cześć. Zachował naszą duszę przy życiu i nie pozwolił pośliznąć się naszej nodze. Rzeczywiście poddałeś nas próbie. Boże, wytopiłeś nas, jak wytapia się srebro. Wprowadziłeś nas w potrzask, włożyłeś na nasze biodra niedolę. Pozwoliłeś człowiekowi jeździć po naszych głowach. Szliśmy przez ogień i wodę, lecz wyprowadziłeś nas na miejsce dostatku. Wejdę do Twojego domu z całopaleniem, wypełnię względem Ciebie moje śluby, które złożyły moje wargi i wypowiedziały moje usta w mojej niedoli. Złożę Ci tłuste całopalenia wraz z wonnością ofiar z baranów. Ofiaruję cielce i kozły. Podejdźcie, posłuchajcie, wszyscy, którzy boicie się Boga, a opowiem, co uczynił mojej duszy. Do Niego wołałem swoimi ustami i wywyższałem Go swoim językiem. Wina? Gdybym hołubił ją w swoim sercu, Najwyższy nie wysłuchałby mnie. Lecz Bóg mnie wysłuchał, zwrócił uwagę na moją modlitwę. Błogosławiony Bóg, który nie odrzucił mojej modlitwy i nie odmówił mi swojej łaski.